Halo, dzień dobry, witamy ponownie w naszym osobistym piekle, gdzie będziemy cały odcinek <laughs> klepać murki.
Welcome to hell.
<laughs> Dokładnie tak. Dobra, trzeba zarzucić jakiś temacik.
Ej, teraz montażysta powinien murki. W sensie tak wiesz.
Przerwacie. Przerywacie.
Mówię, że montażysta powinien to nazwać klepiemy murki.
Montażysta, słuchaj, nie nazywa odcinków, zacznijmy od tego.
Wiesz.
Mam, słuchaj, dwóch ludzi.
Dobra, to ten chce.
Jestem, wiesz, wielki pan. Nagrywam odcinki, wrzucam na plik, wrzucam na jakąś stronkę. Oni to wszystko zdalnie montują, obrabiają, wrzucają, a ja siedzę i palcem nie kiwam, ja tylko odpowiadam ludziom. Chociaż bardzo lubię odpowiadanie ludziom, chociaż miałem taki etap, w którym totalnie to zaniedbałem, to bardzo żałuję tego, bo naprawdę, no w sensie to nie jest dla mnie problem, żeby poświęcić te 10-15 minut, żeby poserduszkować ludziom komentarze i podpisywać im. A nawet taka, wiesz, drobna interakcja to jest według mnie coś bardzo pozytywnego i fajnego. A ja chyba o tym mówiłem w poprzednim odcinku, powtarzam się, siemano, kolano. Chociaż kto to by pamiętał? Jak ja to nagrywam, jak my to nagrywamy jeden po drugim, a ludzie to oglądają, wiesz.
Tak o. Wow, kolejny kiedy?
No tak. No co 2 dni, no tak 3 w tygodniu licząc.
Kolejny odcinek. <laughs> Nie, ale potem ludzie się pytają.
Albo 2.
Kiedy kolejny odcinek?
Kiedy kolejny odcinek? <laughs> Nie, to zawsze jest. Ale fajnie, że ktoś to ogląda, nie no.
<laughs> Turbina Najmana.
To jest kozackie, że 2000 ludzi cały czas chce oglądać tę serię.
<laughs>
Chociaż pewnie okaże się, że to moja matka nabija wyświetlenia, kiedy jestem w szkółce i tak naprawdę ogląda to tylko ona.
Tak.
Twoja matka, która nabija <laughs> drugi 1000 i 5 hejterów, którzy chcą być na bieżąco z hejtami.
<laughs>
<laughs> Nie no, tam kojarzę kilku ludzi. O.
Pięść recyta, ale bogato.
Na przykład jest ten doktor jakiś, który tam robił akronimy z mojego pseudonimu artystycznego, to było... Pozdrawiam tego człowieka cieplutko, bo to, co on robił na streamie, to było istne złoto. <laughs> Ale jaki był kreatywny, że to... Szok, że tacy kreatywni ludzie oglądają ten kanał. Bo jeszcze nie wiem, idźcie wymyślać nowe wynalazki, a nie bawicie się w Don't Starve'a. Bo głupio taki potencjał marnować. Jaki jest plan? Hambaty?
Ty, a na to trzeba?
No, w sensie no na murki, nie? Bo już murki ukończyłem.
To hambat. Jeden hambat.
Masz hambata?
Nope.
Dobra, to idę skować tam hambaciki. A ja chyba go nie wykraftowałem jeszcze, no. A ty go masz, nie? Skraftowanego.
Tak.
Dobra. To...
Zaraz króliku.
No króliki właśnie tak patrzę, tutaj są dwa, ale one pewnie mięsa nie wydropią. Cofnę się do bazy, wiesz. W bazie mamy jeszcze mięso na pewno jakieś. Czy wszystko zgniło? Mordo.
Nie, na pewno nie zamordowałem, więc sorry. Nie wiem.
No, czyli mogło pognić. Sztos.
Mogło, ale nie musiało, haha.
Mogło, ale nie musiało, jak najbardziej. Tak jak Pan Jezus powiedział. O matko, ktoś do mnie napisał.
Któż to taki? O, montażysta coś chce.
Żona. <laughs> Słuchaj, nie nagrywaj, już odchodzę.
<laughs> Nie no, przede sam montował, wiadomo. Coś pisze, że... No bawię się w konfigurowanie live'a, nie? Żeby to wszystko zrobić na wyższym poziomie, bo chcę dodać jakieś animacje przy donatach, bo jak są, to wypadałoby to jakoś ładnie tak uhonorować. Wymyślili, żeby to zrobić tak, nie? Że donate'a o wartości 2137 będzie <laughs> dawał tańczącego papaja, to by było złoto absolutne. Albo no, żeby dać jakieś biegające chomiki w tle czy coś. No zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie, nie? Albo jeża. Mam jeża w sumie w pokoju. Jeże ogólnie są super na swój sposób. Nie, przepraszam. Jeże są spoko.
Jeżur. Spoko.
<laughs> Wiadomo, o co chodzi. Siemano. No! Kolanie jeden. Aha, super.
Siema na kolana?
Siemano, kolano. Dobra, gdzie jest ten chłop, baza najgorsza, dobra tam. Ej, bo nam się zima zaraz zacznie.
No za 6 dni. Weź może Stalkera. A mogę zrobić Stalkera. Bez jaj.
To weź go wytupnij, byku, bo no ja mam Moon Cholera staffa, nie? Chyba bazę już minąłem.
No. <laughs> Zawsze światło.
No w sensie światło to światło z jednej strony, ale z drugiej strony to jednak chciałbym móc się obyć bez ogniska. A my nie mamy Star Cholera chyba w bazie.
Ja właśnie jestem dlatego w ruinach, żeby zakraftować troszeczkę potrzebnych nam rzeczy.
Sprytnie, sprytnie.
Wiesz, 200 IQ.
Ten chłopiec wymyślił coś. O, ale mamy mięsa.
Ono.
O! Kiedy Aleksy mówi...
O kurde. Shadow zaczął bić. A.
O kurde. Kiedy Aleksy mówi, że zbiera kaktusy, żeby było na hapsy, na grzybuchę, a potem ty używasz to do tworzenia pierogów. Polecam. Jestem złym człowiekiem, zgadza się. Siema. Czekaj, bo bym walił za dużo mięsa. Dobra, bo szkoda tego. Chcesz jakieś jedzonko?
Nie trzeba. Wow. Czemu mi bije?
Dobra. Dupnę ci garnek, jakby co. No ja tu bundli nie zrobię niestety. Dobra, powinno przeżyć to jedzenie. Mam, dobra. Żebyśmy dzisiaj tego toadstoola zrobili. W sensie nie na tym odcinku, no tutaj nie ma się co łudzić niestety, ale żebyśmy to dzisiaj w dniu nagrywek wszystko ogarnęli elegancko. Bo Aleksy, kiedy będziesz niedostępny? Od kiedy?
Nie wiem dokładnie.
Jutro jeszcze da radę zrobić nagrywki?
Jeszcze jutro tak.
Dobra, to jeszcze jutro coś zrobimy w tym kierunku.
Ale pojutrze.
Jo, co tam? Ja to sprawdzian z lalki, z Benny i Karl, co tam? Mordo. <laughs>
Z lalki.
Lalka. Ale fajna jest lalka, w sensie postać Wokulskiego bardzo do mnie przemawia, bo on jest bardzo taki pozytywistyczny i bardzo utożsamia się z pozytywistami.
No wiem. Myślałem, że powiesz memiczny.
Memiczne, tak, nie. W sensie są romantycy, którzy kiedy Polska jest pod zaborami, chcą bić bolszewika, mimo że nie mają absolutnie szans. I są pozytywiści, którzy wiedzą, że trzeba poczekać na odpowiedni moment. Więc Wokulski jako pozytywista do mnie przemawia, a jako romantyk już tak trochę, trochę mniej. Chociaż rozumiem go, bo różnie to w życiu bywa.
A, tak.
No tak. Czytałeś w ogóle? Polaku?
Tak, czytam lalkę, no.
<laughs> Ja jeszcze nie umiecie się ma. I takie turbo szczegółowe jakieś jeszcze znalazłem, co tam chyba 50 minut czytałem, to typo do mnie tak jak odpowiadałem z niego, u niego, nie? Ty czytałeś tę lalkę czy nie? Bo mówisz, pamiętasz detale jakbyś czytał, ale tak jednak no, masz jakieś takie braki. A ja mówię, pani, strasznie poleciało jeszcze na poprzedniej lekcji. Uczcie się dzieciaczki, a nie róbcie jak ja. Aczkolwiek no. Chciałbym czytać te książki naprawdę, ale w sensie ja wierzę, że to by mi wszystko pomogło i to by mi bardzo ułatwiło życie, gdybym mógł je czytać sobie na spokojnie, ale ja po prostu nie mam czasu na książki. Wiesz?
Ja nie lubię książek.
Ja właśnie lubię, słuchaj, ale ja bardziej przygodowe. Jakoś takie zmuszające do myślenia. No niestety.
Bo Maxwell, bo przygodowy.
W sensie chciałbym, wiesz, być wielkim panem, który wyciąga książkę o fizyce kwantowej i sobie w tramwaju uczy się dla swojego hobby. Nawet jak pracowałem kiedyś w Macu, to stwierdziłem, że hej, będę dojeżdżał 45 minut, poczytałem sobie o fizyce kwantowej w tym czasie, nie? Żeby się jednak rozwijać trochę jako istota ludzka. Ale zrobiłem to pierwszego dnia i potem już absolutnie do tego nie wróciłem. Bo już po prostu mi się nie chciało, nie? Chciałbym teraz jeszcze do roweru wrócić. A no tak, jestem hobbystycznie kolarzem, tak może powiem. Udawało mi się w wakacje robić dystanse po 70 km jednego dnia, tak po prostu hobbystycznie. I to jest naprawdę coś fajnego, bo człowiek się zmęczy, ma taki fajny wyrzut endorfin. To też jest bardzo spoko sprawa. No i ma to wrażenie, że coś robi. A jak mi uda wywaliły. Jeszcze klatę zrobię będę dzikiem. <laughs>
<laughs>
Nie no. A przy moim wzroście? Dobra, nie, bo za dużo danych ujawniam pewnie teraz. Wielki pan mój narrator będzie się bił po głowie i myślał sobie, Matko Boska, człowieku, zachowaj tę anonimowość w internecie, a nie gadulisz wszystkie detale swojego życia.
Teraz pojadę.
No ale co tu gadulić? Hm?
Co tu gadasz?
Czy to się nagrywa? Dobra, uff, nagrywa się 9 minut, dobra, super.
Myślałem, że wiesz, <laughs> dobrze, że to się nie nagrywa.
<laughs> Teraz pewnie to się wytnie.
Dobra, mamy 5 dużych nici.
Teraz pewnie mój typ poziomek mówi, o Jezu Chryste. Człowieku, dlaczego to tam grałeś? Mógłbyś zrobić rollbacka eleganckiego i zamiast gadulić i ujawniać za dużo danych, to po prostu byś to wszystko zrobił dobrze.
No, montażysta będzie miał sporo do wycięcia.
Kurde.
Muszę się nauczyć mówić odpowiednią ilość rzeczy. Bo jestem niestety taka gaduła. Na przykład mi sporo ludzi dosyć powierza swoje sekrety, nie? I zawsze przy każdym sekrecie to ja sobie myślę, Matko Boska, ludzie, dlaczego wy mi ufacie?
No.
Przecież jestem gaduła, ja bym chętnie wszystkim rozgadulił, no ale trzymam te sekrety przy sobie, bo to jednak wiesz, no jednak kiedy się ktoś od siebie uzewnętrznia, jak też się zdarzyło mi się przed kimś uzewnętrznić, no to nie chcę potem, żeby potem wszyscy o tym huczeli, nie? Staram się być w porządku, ale to jest trudne. Więc następnej osobie, która przyjdzie do mnie i będzie chciała się wygadać, powiem, nie, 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 typo, nie jestem odpowiednią osobą. Gdzie jesteś? Bo hambaty trzeba wytworzyć.
Ruinki wychodzę. Wychodzę z ruiny.
Dobra. Dzisiaj pałowańsko robimy, ale nie toadstoola, tylko murków dookoła niego. I będziemy mieli gotową arenę. Potem jeszcze... Tak, w ogóle plan paliwo miał być, a ja tutaj sobie żyję wielki pan.
Trochę mam paliwa, trochę.
Nie, ale możemy wykorzystać ten amulet z Fuel Viva. On się naprawdę dobrze sprawia do farmienia paliwka. To mamy miecze załatwione, to można jeszcze no z hapsy to nam wiesz. Samo poleci.
Ja potrzebuję super pelta.
Sanity trzeba sobie ogarnąć. Super Belta, Hunger Belta w sensie zrobiłeś.
No hunger pelta, muszę to zrobić.
No. Dobra. Ale mam dzisiaj 2 IQ, Matko Boska. Ale Sanity ładnie leci w jaskiniach. Byku, lecisz? Bo ja to widzę, że ty jeszcze biegniesz gdzieś.
Lecę.
To jest przejście?
Tak. Znaczy chciałem sobie zrobić jeszcze jednego pelta tutaj.
No leć, leć do mnie, Janusz. Ja tu czekam.
Biegnę, Grażyna. Grażyna, idę.
Ja bym już zaczął robotę, ale ja nie mam zwykraftowanego hambata. Masakra.
Taka szersza idę bez skraftowanego hamleta. A ty jak ty bijesz? Z włóczni ty bijesz, czy jak?
No, na wrócie biłem z włóczni.
Czy ja ci zrobiłem? Znaczy nie. No, chodzi mi tutaj z Maxwella.
Aha, tutaj ty mi tworzyłeś, tak.
A.
No nie ukrywajmy, kierujesz tę drużynę.
Ufałeś. <laughs> Ufałeś mi.
<laughs> Słucham?
Ufałeś mi.
Owszem.
O fuel.
Ej, może sobie stanę bardziej w cieniu, w sensie w ciemności, żeby szybciej tracić sań. Nie. A.
Niech cię Charlie zaatakuje. Będzie better.
Chyba ciebie. Ja jestem kozakiem. Poza tym znam Charlie. <laughs> O Jezu.
<laughs>
Charlie to moja ciocia.
To podchodzi pod lore.
No w sumie tak. W sensie wiesz, jak chodził, bardziej nawiązywałem do tego, że jak jest kurde, kto tam trzaska drzwiami, że jak się kłócisz z kimś w internecie często, to on pisze mój wujek pracuje w Riot i dostajesz bana, gratuluję XD, XD, XD. I to jest dosyć częste takie, no to jest śmieszne na swój sposób, nie ukrywajmy. Dobra, byku, masz mięso?
Masz dupy świni. Chcesz patyków? Masz chyba patyków.
Jeden chyba starczy masz.
Dobra, dzięki.
Jeden starczy.
No jak jeden. A twój?
Dobra. Pomogę ci.
Sobie jeszcze dupnij hambata, byku. Dobra, to co? Kawka?
O, to opowiadam. Jak tam życie?
Jak tam życie sobie? No co tam opowiesz? Opowiedz o tym mieszkaniu, co kupujesz.
Wolę się nie chwalić.
<laughs> Co?
Na razie wolę się nie chwalić, bo muszę generalnie to samo ogarnąć, czy się posprzątać tam.
No dobra, dobra. Nie chcę ci wchodzić na prywatność.
I takie duperelki.
Masz rację. Powinien wcześniej spytać, czy chcesz o tym rozmawiać. O. Ale czego się nie robi dla rozrywki? Show must go on, jak to się mawia.
Dawaj, kto pierwszy?
No tak. Szczególnie ty, jak ja mam więcej, spyciarzu.
Ja ci pomogę.
No nic nie pomożesz, nie pomagaj mi. Możesz światełko dupnąć, jak masz ochotę. Bo tam tutaj moja latarnia trochę taka jest, wiesz, 2 na 10.
Już od razu?
O. Uuu. To jest światło. To wtedy teraz wszystko widać, teraz to się będzie dobrze oglądać. Jak patrzę na te murki, to już jebla dostaję. Jeszcze trzeba tutaj ten korytarz zrobić. To wytworzę murki. No to jeszcze będzie potrzebne.
Chcesz pieroga?
Mam pieroga. Nie, dziękuję.
Masz pół.
Dobra. Żeby teraz przez przypadek nie naprawić żadnego muru. Bo przypał będzie. Mhm. Pyk. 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 I pyk. Dobra, mamy to. Jakby gdzieś jeszcze było potrzeba, to mam jeszcze 5 murków, to można użyć, nie? Myślisz, że to starczy?
A.
Dobra, najwyżej wezmę Maxwella i będę Słucham?
Że trochę jeszcze trochę więcej. 25. 28, 28 miał być. Więc trzeba trochę więcej.
28 na 28?
No jeszcze trochę.
Aha, ja zrobię 25... Zrobiłem chyba 22 na 24. 25 na 24, tak.
Coś jeszcze kawałeczek, ja ci bym pokazał. Jak to są murki, to mniej więcej gdzieś dotąd.
Gdzie dotąd?
No tam, gdzie stoję.
No chyba jesteś pijany. W każdą stronę 28 ma być?
To normalnie da się zrobić. No. Znaczy to jest, zobacz, to jest murek, widzisz? To jest koniec mapy, więc się nic nie zrobi.
No tak.
Ty pójdziesz na górę, farmę szybko ogarnąć. Ej, szybko farmę ogarnij. Bo jak mamy zrobić, to zrobimy to w wiosnę.
Dlaczego szybko?
Bo trzeba dynię. I szybko pokupę, ja to ogarnę, słyszysz?
Nie. Bo to co ty, mam jeszcze masę czasu.
Może tak średnio, bym powiedział.
W sensie wiesz, zima nie jest długa.
Ale już 16 dni, no to jest kolejny ten. Już setny dzień minie.
<laughs>
Ale to już setny, no najlepiej było.
No do setnego jakbyśmy ją zabili... Jakbyśmy do setnego ją zabili, byłoby całkiem spoko, nie?
Ja.
Wiadomo.
Spoko.
Spoko by było. <laughs> O, w sensie wiesz, 87 polecę, jeżeli tego nie skończymy, okej?
Mhm. Znaczy możesz teraz polecieć, ja ci polecę jeszcze po gówno od małp.
No a co tu trzeba ogarnąć? Trochę kamienia. Trochę kupy. Trochę słomy. Słomy w ogóle nie mam. Trzeba słomę ogarnąć. W ogóle farmy by <laughs> trzeba by kiedyś ogarnąć. A nie, że... O! Wow, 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 jakie bogackie wapy ja tu widzę. Skąd my mamy wosk?
No, ale.
Byku.
Co?
Skąd my mamy wosk?
Co mamy?
Wosk.
Wosk?
Woskowany papier.
No ja przecież mam z tego.
No bo z Klausa nie dostajemy.
Trzy. No tak.
To wytworzyłeś?
Trzeciego pauza. Też. Tak.
Chyba że z pierwszego kampa Klausa, no.
Trzęsienia pomogły.
Może być. Kurde. Korona mi schodzi. Oj, oj, oj.
<laughs> Flint leży.
Co?
Flint tam se leżał.
Kto? Co leżał?
Weź coś sobie tutaj, to ci... Flint mi poleżał. Aha, idealnie spadłem.
Typowe. Nie, te kamienie to jest dramat, słuchaj, jakiś. Ale jakoś leci. Ale to mówisz, że 28 na 28, przecież to będzie strasznie duże. Człowieku. Ale...
No mówię, że troszeczkę źle zrobiłeś. Zmarnowałeś trochę resursów.
Jak zmarnowałem? Dobrze jest. Mordo, co ty?
Daj mi murki, masz murki?
No mam 5.
Daj mi, to ci pokażę. Patrz.
No, patrzę. Aha!
<laughs>
Naprawdę?
Tak, mówiłem, że trochę coś zrobiłeś.
To musisz wcześniej <laughs> powiedzieć.
A ja mówiłem, że ja skoryguję. W sensie ja podejdę i zrobię. A ty, mordo, nie ufasz mi? <laughs> No, zaufałem. No, jest okej, jest porządnie.
No jest porządnie, słuchaj, ja się staram, tu robię od serca, a ty byś po prostu tak jako tako...
Przyznam.
Nie, tak naprawdę to zwaliłem. Moja wina, przepraszam.
Nie, ja zrobię, żeby to jak speedrun, pod speedrun podchodzi.
<laughs> No ja chciałem dobrze zrobić. A nie można by zastosować w sumie drewnianych?
A nie podpalą się?
No jak mamy strażaki?
Też, ale kamienia jest więcej. Znaczy w sumie też możemy z drewnianych, bo tam dużo stosował.
Możemy to i to. W strefie strażaków, nie?
Też. Tylko żeby właśnie daleko od tego słońca.
No, no. Słusznie. No słońce jest w centrum, wiadomo, nie? Wow, wow, wow. Właśnie ustaliliśmy teorię heliocentryczną na podstawie schematu do klepania grzybuchy. <laughs>
No tam.
Jesteśmy genialni.
Jeszcze mówiliśmy wcześniej.
Słucham?
Już mówiliśmy wcześniej o tym.
O teorii heliocentrycznej? O Koperniku? Nie pamiętam.
No turbinie.
Wszystko się kręci wokół turbiny, dokładnie tak.
Kiedy Aleksy. No bo turbina kręci wszystkim.
<laughs>
Nie, to jest złe.
Ale mnie spanie bierze dzisiaj. Masakra z tym bossem. Jakby się nie dało po prostu zrobić jakiegoś... Bo jeżeli Clay zrobi sobie jakiegoś bossa potężnego od Misery Toadstool, sam nie wiem, co zrobię. Ale na pewno nie będę szczęśliwy z tego powodu. Bo klepanie kolejnego bossa solo przez 20-30 minut to nie jest absolutnie rzecz, która mi się uśmiecha.
A to, ja ci powiem, tego bossa biłem w 5 minut solo więc to skończymy w 4?
A cichaj tam. W sensie ja ją biłem legitnie, nie?
Tak. No my też bijemy legitnie. Przecież to jest legitny murek.
W sensie no, legitnie w sensie, że bez exploitów, bo to jest exploit imo.
Waterfly.
No, to stawia na współpracę drużyny, nie ukrywajmy.
Palcem dobry. Ach, czekaj.
Chcesz jedzonko?
Nie, dzięki.
Dobra.
Coś zostawiam tutaj.
Jak tak patrzę na to, co mi teraz powiedziałeś,
Muszę zostawić tutaj. No.
mam ochotę zrobić fikołka.
<laughs> Dobra, to jest fascynacja.
A na pewno nie sięgnie. Na pewno nasięgnie dalej.
O,
Masz pewność?
tak.
Mhm. Czyli trzeba to zrobić. Na dwa baty dawaj.
Nie bij go. Czekaj, czekaj, jeszcze chwila. Mam wyliczone teraz.
Jest na mnie.
Na pewno.
Mhm.
No gdzie? Teraz.
Jak ty masz go wyliczonego? On ma 95 wtedy?
Wyliczonego.
Jak założę?
No jest na strzała.
Dobra, do końca.
No.
Jak go zbiliśmy.
Eggnog.
<laughs> Ja bym się bał trochę tego tykać. Dobrze.
Ej.
To tak? Bo już chciałem kończyć.
Masz murek? A nie, dobra, kończ, spokojnie. Bo chciałem z ciekawości, żeby to podpalić. Czy to da radę?
Dobra.
Ale kończę odcinek.
To dziękujemy ślicznie za oglądanie tego odcinka, gdzie dowiedzieliśmy się, że ostatnie kilka odcinków budowy okazało się źle. <laughs> Chciałbym z tego miejsca pozdrowić mamę i tatę.
Ja ci mówiłem, że ja bym pomógł.
Słuchajcie się ludzi mądrzejszych. Stara mądrość ludowa, jak się okazuje. Więc dziękujemy ślicznie za oglądanie. Do usłyszenia w następnym materiale na kanale.
Eluwa.
Siemanko.